Siema, jestem Marek. Dwie godziny temu zamówiłem trzy pizze, zapłaciłem za nie online dwieście złotych i przyjechał dostawca. Nie dość, że bez pizzy, to jeszcze jakiś wystrzelony puka do drzwi od dziesięciu minut. Co ja mam robić? Ja się boję wyjść po tą pizzę. Jaka to jest w ogóle pizzeria?
Ale...
Zobaczcie sami.
To nie jest dostawca pizzy.
To jest antyreklama dla pizzerii.
Piz... Pizzę odebrałem piętnaście minut temu, Marek. Mówię ci o tym od dziesięciu.
Gdzie jest pizza?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Pizza!
Pizza, gdzie on jest?
Nie masz pizzy!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Zapłaciłem za tą pizzę, tak?
Jaką pizzę? Olejnik!
Hawajska pepperoni?
Tu! Nie, jaka pizza? Nie ma żadnej pizzy. Gdzie jest olejnik?
Salami?
Gdzie jest olejnik?
Nie ma, nie ma olejnika.
Yy, w ogóle nie wiem, czy, czy wiesz, co się wydarzyło.
Proszę wyjść, proszę wyjść.
Yy... Olejnik!
Co jest?
Olejnik! Zaatakował mnie! Zaatakował mnie i uciekł! Zaatakował mnie! Znalazłem go, wiem, że on tu jest. Gdzie go chowasz? Nie wiem, gdzie go trzymacie, czy kur... w piwnicy, czy kur... nie wiem gdzie. Gdzie on jest?
Jego teraz nie ma.
Jak go nie ma? Zaatakował mnie, jego dziewczyneczka, k***a, wymalowana, sama go uratowała, popsikała mnie sprayem.
Jakim sprayem?
Sprayem, k***a, nie wiem czym, czy lakierem, czy gazem. Popsikała mnie, zaatakowała mnie, rozumiesz?
I co w związku z tym? No dobra, weź usiądź, usiądź na początku.
Za, zaatakowała mnie.
Słuchamy cię, co masz do powiedzenia?
Mam do powiedzenia to, że byłem sobie na bulwarkach, jako spokojny człowiek, piłem sobie elegancko browara i ten c***l, ten c***l mnie zaatakował po prostu. Od tyłu, od tyłu, jak najgorszy, najgorszy...
Ale dlaczego cię zaatakował?
Ha! Właśnie tutaj jestem, po to przyszedłem właśnie tutaj. <laughs> Chciałbym się k***a dowiedzieć. Czemu?
<laughs> Tylko ogarniasz, olejnik go zaatakował, myślisz, że go zaatakował?
Chciałbym się dowiedzieć.
Ja, ja wiem, gdzie on jest w tym momencie.
W tym momencie wiem, że jest albo w piwnicy, albo w jakiejś sali tortur, którą dla niego pewnie sprezentowałeś.
Nie no, on jest teraz u matki.
U matki, u matki się chowa. Ojej, najgorzej, najgorzej, ojej.
Właśnie, właśnie, bo on przecież już tutaj nie przebywa. Kiedy to się stało?
Kiedy to się stało? To się stało tydzień temu, jakoś mniej więcej tydzień temu.
I od tygodnia go tu nie ma.
Jak go od tygodnia nie ma?
Od tygodnia chowa się u mamuśki.
Boi się, boi się, boi się. <laughs>
To co? To jedziemy tam?
Maruś, pakuj się, jedziemy.
A tego się nie spodziewałem po olejniku. Zgrywa takiego kozaka, a tutaj się boi i chowa się u mamusi?
Ale ty nas znasz ogólnie z YouTube'a?
Słucham?
Znasz, znasz nas z YouTube'a?
Oczywiście, no ja was ogólnie uwielbiam, chłopaki. Słuchaj, chyba nie ma problemu, żebym zajął tutaj jego miejsce. <laughs>
To najpierw chyba do mamusi jedziemy.
Najpierw muszę pogadać z tym zerem. Chodźcie.
No to jedziemy.
What the fuck, co tu się dzieje, Marek?
Pojęcie. Dostawca pizzy. Spinę do olejnika ma.
Ale to, ale to nie jest dostawca pizzy.
Nie wiem, nie interesuje mnie to, jedziemy.
Ty stary, ale ja chyba powoli wiem, o, o co może chodzić.
O co może chodzić?
Już chyba wiem trochę.
O co chodzi?
Taka Monika była fajna, co nie? Wiesz, Monika. Monika?
Monika, no.
Monika, no i ona ten, fajna była. No i ja się tam z nią przelizałem, tak, o taki język wkładałem.
Tak. I...
I co w związku z tym?
No i on też jest zamieszany w tą sytuację.
W jaki sposób?
No, bo on z nią był.
I odbiłeś mu dziewczynę.
I... <laughs> Można tak powiedzieć, <laughs> można tak powiedzieć, więc...
Co, nadal chcesz do niego jechać?
Znaczy niby wszystko jest jasne, ale za jego zachowanie...
Czy czekamy na niego?
Może poczekajmy na niego po prostu.
W sumie nie chce mi się jechać.
Może poczekajmy na niego.
On sam powinien przyjechać.
To czyli co, przelizałeś jego laskę, tak?
Tak.
Jak? Jaki język wkładałeś? Tak? Pokaż do kamery.
<laughs> Typek jest nienormalny. Wierzysz w to, co on gada? A może zadzwoni... Za, za, za...
Monika? No on rzeczywiście był z Moniką. Pamiętam tą Monikę. Ale ona taka średnia była.
No fajna była, fajna, fajna była, co ty gadasz, fajna dziewczynka.
Średnia moim zdaniem. No najlepsza z jego wszystkich dziewczyn. To ale, ale taka, taka sobie.
<laughs> No, na pewno. Skoro, skoro wybrała mnie, to na pewno była najlepsza.
No i co? Na czym stoimy?
Na czym stoimy? Słuchaj, ja chyba będę musiał tobie tą sytuację bardziej naprostować.
Słucham, słucham, o co chodzi?
Słuchaj, Mareczku, no bo wiesz co, ja ogólnie tą Monikę bardzo kocham, a ona do niego wróciła, ona jest fajna i ja chciałbym z nią po prostu dalej, wiesz.
A co z nią w ogóle? Ale to wiesz, to jest dziewczyna olejnika, to tak nie można.
Ale ona poleciała na fame, poleciała na fame, tylko i wyłącznie, tylko na fame, p***ony w dupę.
No to akurat fakt. No tak. No tak. No i co w związku z tym? Leci sobie na film, to niech sobie leci.
Ja, ja też potrzebuję Moniki, co się wiąże z fejmem.
Moniki. Fejmem.
Fejmem. I ja zrobię wszystko, żeby ona do mnie wróciła.
Czyli chcesz fejmu?
Mo
No nie, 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 nie. Ja, ja na pewno się nie przyczynię do tego.
nie, nie, nie. Yy, słuchaj, tu, tu chodzi tylko o miłość. To jest wszystko, tu chodzi tylko i wyłącznie o miłość, stary.
Ale ja się nie przyczynię do tego.
Zrób to dla mnie. Przy... Mareczku, proszę, Mareczek.
No, nie. Ale co, ty chcesz fejmu ode mnie, czy co?
Mareczku, no. Ja, słuchaj, ja chcę Moniki.
Czyli chcesz fejmu?
To jest tylko poboczna sprawa, stary.
To czyli k***a chcesz w końcu Moniki czy fejmu?
Tego i tego, kur... chcę.
A co zrobisz dla fejmu?
Wszystko, stary, mam ci k***a fikołka zrobić, stary, pa. Ja jestem k***a wydajny, przesuń się, nie chcę cię uderzyć, stary.
Dobra, a sprzątniesz mi całą podłogę?
Stary, nie musisz dwa razy powtarzać, a herbatki ci może zrobić?
Tak, poproszę.
<laughs>
Ty typek może być przydatny, nie?
To koniec olejnika. Przykro mi, olejnik, miło mi się z tobą współpracowało, ale no cóż, ty zrobiłeś mi herbatkę ostatnio miesiąc temu. Ej kolego, ale po co ci są te dredy potrzebne?
Bo są zaje- zajebiste są.
Ale wiesz, że one mają dużą powierzchnię i no powinieneś umyć podłogę dredami, myślę.
Nie ma takiej opcji!
No musisz.
Nie ma takiej opcji w ogóle! Nie ma takiej opcji!
Zobacz, jaka gąbka jest mała. No Dredami.
Nie ma takiej opcji w ogóle, co ty myślisz?
Ale czemu?
Za kogo ty mnie uważasz? Nie ma takiej...
O, olejnik obciął się na łyso.
A wylać ci to na łeb?
Brwi sobie ogolił olejnik.
A ty k***a jesteś blondynem.
No jestem blondynem, umyj to dreadami. Zobacz, jakie masz duże dredy, naprawdę.
Nie ma takiej opcji, ja zaraz wychodzę stąd ogólnie.
No jeżeli nie umyjesz, to...
Ja zaraz stąd wychodzę, nie ma takiej opcji w ogóle. Człowieku, co ty do mnie mówisz? Moje dredy to są moje dredy, tak? Proszę mi tak nawet nie wmawiać takich rzeczy.
Jeżeli nie umyjesz podłogi dreadami, no to musimy się pożegnać i nic z Moniki.
Pożegnać? Chcesz się ze mną pożegnać?
No tak, no sorry, musisz umyć dreadami albo no musisz wyjść.
K***a nie! Nie będziesz miał fejmu. Nie, oj olejniczek, nie będziesz miał fejmu. Nie będziesz, nie będziesz miał fejmu, k***a. Nie masz k***a fejmu. Patrz k***a. Kocham Monikę, k***a! Monia! Wrócę do ciebie, Monia! Monika! Monia! Kocham cię, k***a! A! O, pięknie, pięknie.
Już koniec?
Koniec, lordzie, koniec, koniec.
Ale powiem ci, że naprawdę świetnie, czysto, idealnie, tak jak miało być.
Podoba się?
Bardzo mi się podoba.
No, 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 bardzo fajnie, słuchaj, mam do ciebie prośbę. Weź mi załatw tą Monię, bo ona tutaj naprawdę nie daje mi to spokoju po prostu. Załatw mi, dasz radę to zrobić, proszę cię.
A będzie sprzątał tutaj na bieżąco?
Ben, pff, będę najlepszy.
Dreadami?
Najlepszy. No, o ile...
Dreadami?
No...
Dreadami?
Dreadami.
Dreadami.
Dreadami. Moje dredy. Poświęcam mój wygląd. Wszystko poświęcam. Specjalnie tylko dla niej. Tylko dla niej.
Halo, y, Monika, słuchaj, dałabyś radę za niedługo tutaj podjechać do mnie, bo jest sprawa i musimy o...
Monia.
Musimy obgadać ją osobiście. No tu, tutaj, moż, możliwie jak najszybciej. Chodzi w sumie o tego... Jak masz imię?
Hubert.
O Huberta chodzi. On tutaj jest ze mną. No, no właśnie, tylko osobiście.
Monia, Monia, no proszę cię, no Monia.
Tylko, tylko osobiście możemy o takich rzeczach rozmawiać. Ja ci dodam jedno Instastory. Oznaczę cię. Na, na dwadzieścia cztery godziny. No dobra, to dwa Instastory. Dzień po dniu będziesz miał dodane z oznaczeniem. Tylko proszę szybko przyjedź tutaj. Dobra, dobra, to czekam na ciebie. Będę musiał...
Ty, a skąd ją w ogóle znasz?
Mam numer.
Ale skąd?
Przecież to jest dziewczyna Olejnika, to takie rzeczy się wie. Przecież ja mu ją załatwiłem. Olejnik to inwalida umysłowy i nie potrafił przecież sobie sam załatwić dziewczynę, to ja musiałem mu załatwić.
Dobra, ogarnąłeś mi, tak? Dzie- dziękuję ci, stary. Zrobię wszystko, jak mówiłem, jestem do twojej dyspozycji o każdej godzinie, minucie twojego i mojego życia.
Ale co po tym, co ja słyszałem po rozmowie, to typiara typowo leci na fame.
Muszę jej dodać dwa Instastory i ją oznaczyć.
Ale nieważne, nie, nie sugerujcie się pochopną opinią, chłopaki.
Ale...
Chłopaki, nie sugerujcie się pochopnymi opiniami, tak?
No to są fakty.
To nie są żadne fakty.
No przecież chciała ode mnie dwa Instastory.
Dobrze, nieważne, nie rozmawiajmy po prostu o tym. Nie rozmawiajmy. Y, ja idę y, robić swoje, a ty...
To co, obiadek jakiś?
No oczywiście, że tak.
Wymyśl coś.
A co pan sobie życzy?
Wymyśl coś.
Dobrze.
Ty, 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 słyszysz?
No przecież jest.
Przyszła Monika twoja.
Monika przyszła.
O hej, hej, hej.
Hej!
Musimy porozmawiać, koniecznie musimy porozmawiać. Ściągaj buciki, yy, zapraszam cię tutaj, musimy porozmawiać.
Ale o czym?
O nas.
Okej.
O nas musimy porozmawiać.
No dobra.
Słuchaj, chodź. Usiądziemy sobie, usiądź sobie.
No a gdzie?
Tutaj, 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 tutaj. Słuchaj, musimy porozmawiać. Bardzo cię proszę, bądź ze mną, wróć do mnie. Będziemy szczęśliwi, oferuję ci wszystko, proszę, proszę.
Ale ja nie, nie będę z tobą, bo nie masz lajków.
Ale nie, no, nie mów tak, nawet tak nie mów. Będziemy szczęśliwi, to się nie liczy.
Ale olejnik ma lajki, a ty nie masz.
Ale ja zrobię wszystko!
Ale miałeś mieć.
Ale ja zrobię wszystko! Zrobię wszystko dla ciebie, rozumiesz? On ma dziewczynę, on ma...
Ale mnie nie obchodzi, że on ma drugą dziewczynę, dlatego że on ma lajki.
On ma oryb... Ale to... Słuchaj, wszystko proszę, nawet tak nie, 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 nie masz w...
Ja mam w***ane w to, ja mam w to wyjebane. Nie. Nie obchodzi mnie to.
tylko tak mówisz, to się nie liczy.
Nieprawda, ja mam wyjebane. Dobra, słuchaj, posłuchaj.
Ale do...
Po prostu jak zdobędziesz lajki, to wtedy do mnie zadzwoń, okej? Okej?
Okej, okej, okej.
Dobra.
Będę na miejscu olejnika, zobaczysz, zobaczysz.
Ale
Zdobędę miejsce olejnika i zobaczysz, wszystko się zmieni.
okej.
Zadzwonię do ciebie, ale zobaczysz, będziemy jeszcze szczęśliwi.
Ty, ale ta typiara leci tylko na fej.
Ja ją kocham.
Taką chciałeś? Taka fajna?
Słucham? No, jest najlepsza. Widziałeś? Ma nawet takie same włosy jak ja podobne.
Jeszcze kilka dni i będziesz
Zajebiste to jest.
A to olejnik ma dwie, dwie, dwie dziewczyny?
na miejscu olejnika. Tak, ją i orbitkę.
To, to się nie liczy, to jest nieważne. Najważniejsze to by była szczęśliwa ze mną, a nie z nim. To się, to się tylko liczy.
A wyobraź sobie, co by było, jakbyś miał dwie dziewczyny olejnika. Będziesz teraz na jego miejscu. Wystarczy sprzątać, gotować.
Dobrze, słuchaj, ja, ja ci tutaj odkurzę, pozamiatam, tutaj porobię. Nie musisz się martwić.
No tak, chcesz, to możesz tam jeszcze górę odkurzyć w sumie.
Yy, nie ma problemu, nie ma problemu.
I szafki pościerać.
Dobrze, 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 nie ma problemu. To po, pogadamy później, porozmawiamy później, dobrze?
Tak.
Dobrze, muszę odpocząć.
Moim zdaniem, moim zdaniem dużo lepsze od olejnika.
Nie wiem, typek jest pier... nie? Dobrze.
Ale jest lepszy od olejnika. Kiedy ostatnio olejnik sprzątał?
Nie wiem, ale typek jest chory, nie? W sensie ma coś z gadem.
Trudno. Niech po prostu robi swoje i tyle. I może wskoczy na miejsce olejnika. Może na pewno.